Mierzyłeś kiedyś swój biceps?
A gdzie to jest? Tu?
No, tak.
Nie.
Ale dlatego, że się bałeś, czy dlatego, że nie wiedziałeś, że można?
Nie, bo jak staję przed lustrem i wyciągam swój biceps, dalej nie pokażę, to sobie myślę, bywało gorzej, ale dobrze mi z tym. Patrzę na swój brzuch, tu też nie widać, myślę sobie, o, urósł. Ale no nie przeszkadza mi jeszcze, nie? Na czwarte piętro wejdę.
Zaczynam rozumieć, po co są habity.
One ukrywają problemy z bicepsem, tricepsem i innymi rzeczami, o których nie mam pojęcia.
A dzisiaj gościu, który absolutnie miał czym się pochwalić. Jeśli chodzi przynajmniej o biceps, triceps i inne tego typu.
I nawet miał włosy.
Samson, postać, która często jest wzorem dla młodych chłopaków. Każdy chce być jak Samson, taki silny, taki potężny.
Triceps, biceps, kędziory.
Tak jest. Biceps, no bardziej biceps. Kobiety za nim szaleją. A jednak się chyba...
W imię Boże walczy, zdobywa, zwycięża.
No dokładnie. Taki heros.
O. Samson.
Protoplasta X-Mena, czy coś tam na przykład.
No, w wersji katolickiej.
Dokładnie. No taka mocno ciekawa ta historia Samsona jest, bo widzimy go takiego często herosa, a wydaje się, że taki człowiek, który generalnie jest smutny. Jego życie jest takie...
Samson
Na pewno jest ciekawe.
20 lat rządził Izraelem.
No, biorąc pod uwagę, jak radził sobie z tymi, którzy się mu sprzeciwiali.
No to ja bym mu się nie sprzeciwił.
Tak, to bym chyba był podatny na jego rozeznanie.
Pokorniutki bym był, bo skutecznie egzekwował swoje pomysły.
Miał wszystko, co chciał. Jak poszedł do Filistynów, to spodobała mu się kobieta, więc oświadczył rodzicom, biorę ją. A przecież to był taki dosyć poważny mezalians.
Wróg Izraela.
No bo jednak wziąć sobie pogankę za żonę, będąc sędzią Izraela. Każdy konflikt rozwiązywał siłą.
Siłą, przemocą, rozgnieść i spalić.
Tak jest.
Czyli był silnym facetem, wiedział, czego chce. Kobieta mi się podoba, mają. Ma konflikt z wrogiem Izraela, niszczy ich.
Można powiedzieć, że taki prawy mąż, bo w końcu Nazirejczyk, czyli nie obcinał włosów, nie pił wina ani żadnych napojów winopodobnych.
Tak. To mu współczuję.
I nie dotykał się niczego, co by było nieczyste.
Mhm.
A jednak w historii łamie to. No bo mamy tą historię, kiedy zabija lwa, później w tym lwie pojawia się gniazdo pszczół, miód i z nieczystego martwej padliny spożywa pokarm.
Spożywa pokarm.
Co więcej, daje swojej rodzinie też, nie mówiąc skąd ten pokarm ma. Więc nawet w tym takim bożym byciu Nazirejczykiem nie był do końca wierny. No ale miał siłę. Miał siłę, miał kobiety. Chociaż jak patrzymy na te kobiety.
Ale nie, miał żonę. Filistynkę. Miał jeszcze jakieś kobiety.
No jeszcze Dalila była.
O. Czyli radził sobie.
Żonę szybko stracił.
Mhm.
Na własne życzenie. Z Dalilą był, mimo że chciała go zabić. I w końcu praktycznie jej się udało.
Ale trochę brzmi tak, jakby szukał sensu swego życia, istnienia w kobietach też.
Chyba strasznie niskie poczucie własnej wartości musiał mieć. I chciał sobie udowadniać, że jest kimś.
A to są... Czyli facet, który staje przed lustrem, nie tak jak ja, i mówi sobie, nie, źle, włosów nie ma, brzuch urósł, mięśnie powoli żyją jeszcze, ale jest, no, z tym mu dobrze idzie dalej.
Mhm.
Tylko był takim, że jednak musiał wiele robić, rzeczy takich dla niego konkretnych i mocnych przy życiu, żeby czuć, że żyje, że jest jakaś wartość w nim.
Mhm. Mhm. Można powiedzieć żona Maxa, chociaż
Na zewnątrz.
przede wszystkim na zewnątrz.
No, ciekawa postać. Czyli tak naprawdę bardzo słaby facet najprawdopodobniej.
Mhm. Szukał własnej wartości w sile, w akceptacji, w relacjach z kobietami,
Przemocy dosłownie też, nie?
w przemocy. Mhm.
Chyba też jego śmierć jest takim momentem, dla pokazywanym często jako moment bohaterski, tak?
Mhm, mhm.
Bo będąc niewolnikiem w kajdanach, w okowach, ginie razem z Filistynami, ale tak naprawdę jest to moment chyba jakiejś ostatniej próby poczucia, że można żyć, że można być wartościowym.
Takiej samobójczej próby.
Samobójczej próby. No.
No bo przecież jest świadomy, że zginie razem z nimi. No, może to jest jakiś taki moment też jego nawrócenia, gdzie naprawdę widzi, że w końcu musi złożyć ofiarę z siebie, a nie tylko...
Czerpać z życia i to tak poza granicami rozsądku.
Albo to, z czego czerpał, wcale nie dawało mu życia tak naprawdę. To życie musiał oddać, żeby życie mieć. Trochę tak wszystko znowu zaczyna pachnieć Ewangelią.
Powiem szczerze, dla mnie Samson był bohaterem, ale czym bardziej sobie na niego patrzę, to mam wrażenie, że jest człowiekiem, który gdzieś się zgubił, zagubił, któremu życie nie smakowało, który próbował zapchać jakąś taką swoją dziurę różnymi rzeczami, ale mu nie wychodziło. Że tak naprawdę jest postacią tragiczną. Odchodzi, ginąc. Dla mnie to jest może mniej ewangelicznie, ale dla mnie to jego śmierć pod gruzami razem z Filistynami, no to jest takie, w zasadzie już więcej nic nie mogę zrobić, już nic nie mogę udowodnić, nic nie mogę zmienić. I nie chcę żyć jako niewolnik, już wolę zginąć. A przy okazji, że ktoś tam zginie.
No na pewno tak z perspektywy sytuacji politycznej Izraela to wymęczył tych Filistynów na różne sposoby i w jakimś sensie przysłużył się Izraelowi, no bo ci Filistyni nie mieli łatwo wtedy, kiedy on był.
No tak.
Zresztą, nie no, człowiek pełen absurdów, bo przecież nawet jego Izraelici wydają.
Tak.
Nie? Kiedy przychodzą Filistyni, to Izraelici wskazują, gdzie Samson się ukrywa, no bo tak, nawet oni...
Może już mieli go dość. Może widzieli, że nie rządzi krajem, nie dba o nich, tylko działa pod wpływem impulsu, spełniania swoich potrzeb, spełniania swojego poczucia, że jestem kimś wartościowym.
Mhm.
Nie?
Męska historia, która zadaje nam pytanie o to, gdzie ja szukam swojej wartości. Nie?
Gdzie ją mogę odkryć, a gdzie jej nie odkrywam, tylko ją niszczę tak naprawdę. Bo myślę sobie, że Samson w tych wszystkich momentach swojego życia i z kobietami, i w walkach, i walcząc z Filistynami, niszcząc różne relacje, zabijając ludzi, on tak naprawdę niszczył swoje poczucie wartości, swoją wartość. Nie?
Mhm.
Wydawało mi się, że buduje, a się system rozpadał coraz bardziej, aż po niewolę.
Też myślę, że musi być bardzo samotnym człowiekiem.
No bo z tych księgi sędziów wynika, że nie miał relacji, nie? On miał podstępne relacje.
Swojego nie chcieli. Te wszystkie relacje były jakieś takie krzywe, nieprawdziwe. Często przebywał sam.
Ukochanego wydaje.
Nie panuje nad emocjami, bo jak jest wkurzony, to chwyta za bramę, wyrywa i biegnie, nie wiadomo gdzie. Jak się czyta tą historię, to w ogóle nie widać jego relacji z Bogiem.
Mhm. Tak jakby miał bardziej relacje z emocjami. Rozeznaje, na zasadzie emocja się pojawia, to on tam idzie. Emocja mówi zrób to i on idzie i to wykonuje.
Z drugiej strony też żyje w takim może ciężarze misji, którą ma. Bo już od małego słyszy, że ma wyzwolić.
Tak. I to Bóg go wybrał.
Nigdy nie wchodzi w tę relację z Bogiem. Ma jakieś tam atrybuty, tą siłę, która mu się pojawia.
No ciekawe też, że w tych fragmentach Księgi Sędziów tam nie ma, że rządzi, że wydaje wyroki, że troszczy się o lud i tak dalej.
Mhm.
Tam jest tylko wojownikiem i kochankiem.
Wyobrażam sobie, że to takie trudne piętno, kiedy ludzie na ciebie patrzą i widzą w tobie wyzwoliciela i nagle nie potrafimy sprostać temu zdaniu, tylko uciekamy w coś.
Szukam tych innych namiastek, gdzie mogę pokazać, że jednak jestem.
Nie możemy sprostać zdaniu, bo nie wierzymy w siebie, bo też nie wierzymy Bogu, bo tutaj też tej relacji brak z Bogiem.
Mhm.
Może on też Bogu wcale nie wierzy w to, że to może. I ucieka, nie? Ciągle ucieka gdzieś.
Dziś tak wam to brzmi, że to jest taka postać nam bliska i to nam mężczyznom. Że czasami odbieramy pewne rzeczy nam dane czy zadane jako zbyt ciężkie. Nie? I wtedy próbujemy realizować tę naszą drogę, powołanie, misję, nasze talenty no na swój sposób.
Mhm.
Nie? Się chwytamy rzeczy, które nie są związane z tą drogą, ale nam się wydaje, że są.
I wtedy zamiast realizować jakieś Boże wezwanie, Boży plan, swoje życie rozwijać, no to my uciekamy, nie? Przecież Samson jest takim uciekinierem. Gdzieś tam się plącze wokół drogi Boga, ale próbuje po swojemu, nie?
W tym też trochę się różni od historii Jonasza, który też ucieka, ale Jonasz jednak dialoguje z Bogiem cały czas.
Mhm. Tak. No i to musi, pomimo buntu, jednak daje się prowadzić.
Mhm. A Samson ucieka po prostu, nie chce rozmawiać z Bogiem.
I to w nasze rzeczy, nie? Czyli w taką władzę, siłę, w seks, nie?
Nieczystość. Mhm. Ten happy end to taki happy end trochę gorzki.
No taki mało smaczny na pewno.
Tak. Myślę, że dobrze było, żebyśmy uniknęli takiej historii w naszym życiu. Ale ostatecznie Bóg go nie odrzuca, nikt go nie odrzucił.
Mhm.
I jest wymieniany jako jeden z sędziów Izraela. I może też do końca nie wiemy, co było w jego sercu na kont tej historii. Ale gdzieś tam może Pana Boga dotyka w końcu. W tym swoim opuszczeniu, ślepocie, bo już ma oczy wydubane.
No to jest ten końcówka, kiedy on sam woła do Boga.
Po raz pierwszy może prawdziwie, szczerze woła do Boga.
Boże, proszę Cię, wspomnij na mnie i przywróć mi siłę. To jest trudne pytanie, ale to jest ważne, nie? Na ile mam sobie w Samsona, gdzie szukam swojej wartości. Co na co dzień jest taką rzeczą, którą robię, wykonuję, czy dostaję, która mi mówi, że jestem wartościowy. Bo może się okazać, że jesteś Samsonem. Nie? Na zewnątrz z mocą, siłą, dziewczyny na twarzy padają, a w środku bieda. Bieda drogi bez Pana Boga.
To widać było też w Samsonie, jego taką biedę emocjonalną też.
Mhm.
Mimo tej zewnętrznej fasady. A my lubimy się za fasadami chować. No lekarstwem jest relacja z Panem Bogiem. Tu ciągle ona się pojawia jako taka odpowiedź.
Samson jest taki one, taki pojedynczy palec. Nikogo nie słucha, nikogo nie przyjmie wsparcia, od nikogo nie przyjmuje uwagi, z nikim nie współpracuje, nie? I wtedy myślę, że nam facetom się łatwo zagubić.
I jeszcze zrzucić odpowiedzialność na cały świat, że jestem nieszczęśliwy i że mi życie nie wychodzi, bo wszyscy są przeciwko mnie.
Tak.
Kiedy tak naprawdę to ja wszystkich odrzucam.
No i wtedy ratunkiem co będzie?
Powrót do braci.
Powrót do braci.
Powrót do ludzi.
Powrót do Boga, nie?
Powrót do Boga.
Chyba że pójdziesz po bandzie i ratunkiem dla ciebie będzie droga Samsona. Czyli dać się wykończyć do końca. I to jeszcze raz w imię Boże. Trudne, ale myślę, że bardzo ważne, żeby tych pierwiastków Samsona poszukać sobie. Bo każdy z nas je ma, mniej czy więcej, ale mamy takie zapędy. Masz takie zapędy.
Więc niech ta historia będzie przestrogą, ale też nadzieją.